Mów mi na ty, jak to powiedzieć po angielsku? No, nie da się. Może jakieś takie call me by my name? Ale to jest dość oczywiste. Widzisz, tutaj kluczowe jest to, jak ci się ktoś przedstawia. I też trochę czasem kto kim jest. Bo tak w dużym uproszczeniu, na ulicy w większości sytuacji jesteśmy równi. No chyba że widzisz jakąś 80-letnią panią, no to wtedy nie powiesz do niej hi, what up, how are you? Raczej wtedy jesteśmy tacy ekstra mili. Wtedy raczej byśmy do niej powiedzieli excuse me, ma'am i tam dalsza część zdania. No i też jak jesteśmy dziećmi, to w większości sytuacji do tych starszych użyjemy tych wszystkich zwrotów typu sir na koniec zdania, czy wspomniane ma'am, czy na początku Mr., Mrs., Miss, ale jeżeli przychodzi do ciebie ktoś 20 lat starszy i ci się przedstawia hi, I'm Jake, to on oczekuje, że będziesz nazywać go Jake. Ale jeżeli on przychodzi i przedstawia się na przykład Dr. Jacob Swanson, to wtedy on oczekuje, że będziesz do niego mówić Dr. Swanson. Dr. Swanson i tam dalsza część zdania. No chyba że się poznacie i on w końcu powie call me Jake, just call me Jake. Tak, mów mi po prostu Jake. To call to takie nazywaj mnie, jakby wołaj mnie Jake. I ty też tak możesz zrobić, nawet w sytuacji, gdy używasz swojego nickname, czyli to zdrobnienie. In my case, I'm Dariusz, but call me Darek. Yeah, it works that way. So you can say my name is Jakub, but call me Kuba. Or my name is Joanna, but call me Asia. That's funny in English. Asia, not Asia. Daj mi znać, czy coś z tego było dla ciebie zaskoczeniem. Cześć.